A więc tak, w dzisiejszym odcinku będzie wymiana foteli ze sportów na komforty.
Się przydała jakaś taka gąbka, coś, żeby tylko to
Pokaż, co będziemy wymieniać.
Tak wyglądają. Oczywiście fotele są w stanie brudnym do wyczyszczenia, ale kobieta się tym zajmie. Z modułami kompletne ze wszystkim, nawet gościu ujebał wiązeczkę i dał, ale my ją wymienimy. Ogólnie troszkę trzeba tutaj podreperować rzeczy. Kanapa przyszła w stanie, że tak powiem, troszkę agonalnym, gdzie to trzeba wszystko wymienić. A więc tak, tu mamy podłogę całą czarną, wszystkie plastiki, wszystkie boczki. Za chwilę jeszcze ogram wam je i pokażę, jak wygląda teraz aktualnie moje wnętrze. Czemu jest taka zmiana, bo wszystkie są szarawe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ogólnie tak, komforty pompowane wszystkie z pełną regulacją, podgrzewane, bez wentylacji, bez masażów. Niestety, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Lepsze będą niż te moje sporty niewygodne. I ogólnie jeszcze jeden problem się pojawił. Ogólnie to jest 2-3 roku od 3-litrowej benzyny. Ja u siebie w aucie posiadam nagłośnienie Logic 7 i niestety tutaj nie ma kanałów na głośniki. Także będzie trzeba pomyśleć, co z tym faktem zrobić. No i kanapa z tyłu podgrzewana. Będzie trzeba puścić całą wiązkę, zobaczyć, jak to pociągnąć wszystko, żeby wszystko w oryginalnych miejscach było. Schowki, pierdoły, wszystko czarne. Dobra, będziemy jeszcze kamerować z etapu czyszczenia foteli. Mamy tutaj preparaciki od RM Customs. Tutaj przybliżę, przybitkę zrobię. O, nie chcę ostrości złapać. Dobra, ogólnie takie preparaciki. Jak zwykle telefon przydatny. Zobaczymy, czy są coś warte. Jak są coś warte, to wam powiem, zobaczymy. Okej. Dobra, co będziemy robić, szefie?
Będziemy oklejać, będziemy robić próbę.
Dobra, nakleimy połowę fotela, tak? I będziemy sprawdzali, jak działają środki czyszczące do skóry w sumie.
Sprawdzimy preparaciki, czy są godne uwagi.
Dobra, która strona będzie czyszczona preparatami, która nie, żebym pokazał?
No, zrobimy tą bardziej zajechaną, czyli jak się wsiada, nie?
Dobra. Ogólnie fotel, no tam ma tutaj jakieś tam przebarwienia, jest tam troszkę styrany.
O jest.
Nie wiem tutaj, czy będzie dobrze widać, czy on wyostrzy.
Tutaj jeszcze na tym oparciu przykleimy, też zobaczymy.
Doing 9 to 5s, I've been on the grind. I've been spending my time doing things that I don't like. Now I'm feeling fine, sipping beer or wine, going hammer time. All the girls outside, feeling so alive. Yeah, it's summertime, and it feels alright. Cruising through the city in my ride, going out tonight, looking fresh and fly, looking fresh and fly, looking fresh and fly, looking fresh and fly. And all I wanna say is hallelujah for the summer. Hallelujah for the summer vibe. I'm tired of the ice cold life. Been working every day and night. But now I can see the light. Thank God for the summer vibe, the summer vibe.
Dobra. Pokażę wam teraz, jak wygląda moje wnętrze generalnie i dlaczego je zmieniam. Jak widzicie, wszystko szare. Dywaniki zarżnięte. Ogólnie no co, wszystko szarawe. Zobaczymy z tą dechą, jak to się ma. Ja myślę, że to się może skomponuje, nie? Ale tak jak mówię, tutaj fotel niestety no nie trafiony, jeśli chodzi o kolor malowania. Różni się i to mocno. Są to sporty i ktoś powie, że są zagłówki wymienione. Oczywiście wymieniłem zagłówki, bo chciałem uzyskać efekt komfortów. No ale niestety no nie udało się. Ogólnie tak, czy pasują? Nie pasują ogólnie w zagłówkach od sportów, jeśli chodzi o ten stelaż, o rurę, jest mniejsza średnicowo. Trzeba tutaj troszkę rozwiercić, ale na uchwyty działają. Zresztą mogę wam pokazać, bo boczków nie założyłem. Ogólnie tak to wygląda. Tu mamy jeszcze tunel środkowy czarny, bo ja sobie to robię kolorystycznie tak, jak mi się to podoba. No i mówię, i tak jak to wygląda ogólnie. Tu jest ten cały stelaż. One wchodzą tutaj bez żadnego problemu. Tu jeszcze by to można było wcisnąć. No i tutaj by trzeba było sobie to po prostu rozwiercić, żeby po prostu przeszło przez otwór, bo tam jest mniejsza rura ogólnie w tych zagłówkach. Rura, prowadnica, szyna. Jak to zwał, tak zwał. Ogólnie tak wygląda sobie wnętrze. Będziemy sobie pokazywać co i jak.
I tyle. Sufity czarne ogólnie w antracycie, Alcantara w MC. Tu mamy antracyt. No i kanapa jest podgrzewana z tyłu, tu będzie trzeba przełączniki jeszcze dorobić. Ja oczywiście tego nie zrobię, bo przełączniki znaleźć to tak trochę graniczy z cudem. No i tak jak mówię, tutaj mamy właśnie głośniki z tylnych boczków z Logic 7, po prostu tam tego nie ma i będzie trzeba było coś sobie wymyśleć. No dobra, zobaczymy co i jak i jak będzie szła robota, będziemy ogrywali, tam może jakieś ciekawostki pokażę. Wszystko ogólnie na czarno, łącznie z tymi plastikami, z tym wszystkim. No i co? No i jedziemy, zobaczymy za chwilę. Kobieta czyści, to tam zaraz pokażemy jakiś efekt, bo nie chcę być nagrana. Ja myślę, że nie będą w najlepszym, znaczy na pewno nie będą w najnowszej kondycji, tak jakby nowe były z fabryki te fotele, ale zobaczymy po prostu, ile się tam uda ugrać.
Marcinku, powiedz, co tutaj się dzieje?
Kurwa, kręcę śrubki, kurwa, w mało dostępnych miejscach. W praniu już wyszło, czego nie mam, a czego mam. Te plastiki to są do szyn, do zakrywające śruby. No po prostu nie mam tych czarnych, zapomniałem o tym i zobaczymy.
Mhm.
Zobaczymy, jak tam ma się sprawa na portalach aukcyjnych, zobaczymy. Dobra, nagrywamy ponownie. Po prostu no nie nagrałem w sumie głównych pierdół, bo aparat mi się rozładował. Także tak. Czemu on ostrości nie może złapać? Tutaj środek już rozbebeszony. No to wymiana, wyciągnięcie foteli tak na dobrą sprawę, to nic się nie stało. Teraz wyciągam dywan przedni i będziemy dalej działać. Tu już tunel rozrabowałem. Tutaj dwie śruby. Tam on wychodzi bez problemu, tylko trzeba zdjąć ten cały panel z PDC i tego, i z trakcją. Ogólnie ten cały tam przód. Śruba, trzy śruby łączące skrzynię z tunelem. Ogólnie tą całą budowę. I tu tylko fotel tak na sztukę włożyłem, bo do garażu sobie wjechałem, bo sobie już trochę miejsca zrobiłem, bo niestety no jest zimno na dworze. Dziewucha już tam trochę te fotele doczyściła. Ogólnie fotele i tak do tapicera pojadą. Żeby je zrobił. Prawy fotel działa, musieliśmy tylko jedną kostkę przerobić na szybko, ale ogólnie za chwilę zajmiemy się tymi kostkami, tylko jak dywany wpadną, bo fotele już po prostu włożymy i te całe plastiki, bo tak naprawdę to jest pół godziny, 40 minut i to będzie już się działo. No i sytuację z boczkami jeszcze obczaimy, bo u mnie jest Logic 7 i tak jak można tam Tam zobaczyć generalnie to są głośniki, w tamtych boczkach, które przyjechały, nie ma. I tak w ogóle doszliśmy do wniosku, że fotele musiały jakiś czas leżeć, ogólnie bardzo długo, bo troszkę ogólnie zajechane były po dokładniejszym się przyjrzeniu. Są w takim kolorze i nie wiem, z tapicerem będę rozmawiał. Kanapy z tyłu nie będę na razie ruszał, bo no tamta jest ogólnie w opłakanym stanie. Moja jest kurwa w stanie perfekcyjnym, jest niezniszczona w ogóle. Przede wszystkim jest młodsza, bo tamta jest 2-3 rok, ja mam tutaj 2-6. Tak na dobrą sprawę można było szukać komfortu w LCI-ka, by trzeba było tylko wtyczki przerobić. No ale tak jak mówię, zobaczymy co jak z tymi boczkami. Czemu przerabiam ogólnie? Nie podoba mi się te szare wnętrze. Szukałem auta bardzo długo, ogólnie 8 miesięcy. I chciałem konkretnie mieć czarny środek albo dwukolorowy właśnie z rudymi skórami, ale no nie da się mieć wszystkiego, także będziemy startowali z wymianą tego. No w końcu się udało, także tutaj powyciągana ta graciarnia, boczki od LCI-ka. No i co? Zaraz tam jakąś kamerę podstawię, może jakiegoś tego timelapsa zrobimy. Zobaczymy, trochę tam doświetlimy. I tyle. Jeszcze prostownik podłączę, bo żeby tam akumulator nie miał żadnych spadków napięć. No i później będzie trzeba kompa podłączyć, błędy skasować, bo wszystko się zapaliło na zegarach, co się tylko dało.
And you are not my friend. But who are you at all? So tell me, is it true you thought of something special? But tell me, is it true your goal was not the pleasure? So tell me, is it right you wanted us together? You wanted to feel the love like it's your only treasure. Am I getting right? You wanted me like friend who helps you sleep at night but doesn't hold your hand. But who are you at all? That story has to end. I like to sleep alone, and you are not my friend. But who are you at all? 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 Who are you at all? Is it dangerous, boy? Who are you at all? Oh, is it dangerous, boy? Who are you at all? Is it hard to destroy?
But who are you at all? Oh, is it dangerous, boy? Is it dangerous, boy? Oh, is it dangerous, boy? Is it hard to destroy? Oh, is it dangerous, boy? But who are you at all? Dangerous.
A środek już powoli nabiera kształtów. Nie kręciliśmy z wymiany plastików niczego, no bo w sumie to nie ma jakiejś filozofii, każdy sobie pewnie poradzi, ale powiemy, na co zwrócić uwagę. Tylko weźmy tutaj doświetl troszeczkę. Tutaj ogólnie była zaślepka zwykła, a w moim tunelu występuje po prostu otwarty obieg od tunelu od klimatyzacji. Weź tu przyświeć, może będzie widać, tam jak podniosę jeszcze.
O, tam widać go. No i po prostu zwróciliśmy teraz na to uwagę w sumie on.
I no przekładamy to, bo
Taki szczegół.
taki szczegół, ale niech sobie będzie. Ogólnie jakoś to zaczyna powoli wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie z fotelami w środku. Oczywiście pozdrawiam jakiegoś chuja, który zamiast od drugiej strony to od tej napisał markerem olejnym. No i po prostu, no jak widać, myślenie boli, nie? Także pozdrawiamy pana ze Słupska.
Tak.
Dywany jest.
Jakiś pierdolony szon.
Dobra, nie wiem, będziemy fotele wkładać, wtedy coś tam ogramy. Na razie nuda, nic się nie dzieje.
Panie, ale to powoli.